Witam na moim kanale. Dzisiaj zapraszam na test kremu B B z kwasem hialuronowym oraz pudru jęczmiennego w stu procentach ze składników pochodzenia naturalnego z firmy Paese. Pokażę Wam też mój nowy ulubiony korektor. Także jeżeli taka tematyka Was interesuje, to koniecznie ze mną zostańcie i zapraszam do oglądania dalej. Bez zbędnego gadania przechodzimy do makijażu i do przetestowania mamy krem B B oraz puder jęczmienny. Ten krem B B mam w odcieniu numer zero dwa N. Są tylko trzy odcienie, nie widziałam go na żywo, więc wzięłam ten środkowy, mam nadzieję, że będzie dla mnie dobry. Kupiłam go na Allegro z oficjalnego sklepu Paese i zapłaciłam za niego trzydzieści złotych i siedemdziesiąt dwa grosze. A na oficjalnej stronie Paese ten krem B B kosztuje trzydzieści dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, więc dosyć spora różnica. Pojemność trzydzieści mililitrów, więc tak klasycznie. Na stronie firmy Paese o tym kremie B B znajdujemy następujące informacje.
Poznaj nasz w dziewięćdziesięciu ośmiu procentach naturalny krem B B, który zapewnia lekkie krycie i satynowe wykończenie. Optycznie wygładza skórę, naturalne satynowe wykończenie, odświeżający zapach bergamotki, produkt wegański. Naturalny w dziewięćdziesięciu ośmiu procentach krem B B o ultralekkiej konsystencji, która idealnie wtapia się w skórę. Formuła produktu jest bogata w składniki aktywne, które skutecznie regenerują skórę oraz poprawiają jej nawilżenie. Cera jest jedwabiście miękka i gładka. Krem B B posiada właściwości antyoksydacyjne, chroni przed zanieczyszczeniami oraz negatywnymi efektami wywołanymi przez światło niebieskie. Zapewnia naturalne satynowe wykończenie bez efektu maski. Skóra jest optycznie wygładzona. Nasza rada: używaj razem z naszym pudrem jęczmiennym Beauty Powder, by uzyskać efekt zdrowej skóry oraz przedłużyć trwałość makijażu. I tak zrobimy. Co znajdziesz w środku? Kwas hialuronowy tworzy na skórze niewidoczną warstwę, która chroni naskórek przed nadmierną utratą wody. Wyciąg z omanu wielkiego. Nie wiem, co to jest. Aktywny składnik, który działa ochronnie przed zanieczyszczeniami miejskimi, stresem oksydacyjnym i efektami wywołanymi światłem niebieskim. Skutecznie wzmacnia barierę skóry. Woda z bergamotki tonizuje, odpręża i łagodzi. Olej z opuncji figowej i dzikiej róży skutecznie łagodzi podrażnienia, regeneruje naskórek i działa przeciwstarzeniowo, niweluje przebarwienia skóry.
Tak wygląda odcień numer zero dwa. Zobaczymy, czy ten produkt będzie ciemniał. Ma kremową konsystencję. Nie jest zbyt gęsty, ale też nie jest zbyt wodnisty. Także konsystencję ma bardzo przyjemną. Na twarzy mam już pielęgnację, nie nakładałam żadnej bazy, żeby zobaczyć, jak ten krem B B wygląda na skórze. Moja skóra ostatnio przechodzi kryzys, nie wygląda zbyt fajnie. Do tego wyskoczyła mi jeszcze opryszczka. Tutaj no, kleiłam sobie plasterek ten na opryszczkę. Więc myślę, że to jest dobry czas, żeby przetestować taki produkt. Kremy B B z założenia są przeznaczone do makijażu dziennego, więc jakoś nie spodziewam się dużego krycia. Zresztą producent też napisał, że ma być to lekkie krycie. Najpierw rozprowadzę go na skórze palcami, a potem wklepię sobie gąbeczką.
Bardzo przyjemnie pachnie, tak delikatnie. Jak go nakładam, to czuję już, że jest to produkt nawilżający, więc będzie fajnie się sprawdzał dla osób z suchą cerą. Nie wydaje mi się, żeby ten krem B B zastygał. No, krycie ma całkiem ładne. Nie jest jakoś bardzo mocne, no ale też kremy B B zwykle nie mają mocnego krycia. Ale powiem szczerze, że podoba mi się, jak on wygląda tutaj na skórze. Tu w okolicy nosa dołożę sobie jeszcze jedną warstwę. Mhm. I tak wygląda strona z kremem B B. Bardzo mi się ten efekt podoba. To jest delikatne krycie, ale skóra wygląda bardzo świeżo i zdrowo. I tak jak mówiłam, czuć, że to jest produkt nawilżający. A tak wygląda strona bez kremu B B. Tutaj mam jakieś niedoskonałości, więc całkiem fajnie to póki co wygląda. Teraz nakładam sobie już na drugą stronę. No i już widzę, że ten produkt oksyduje i to dosyć mocno. Dla mnie to dobrze, bo na początku wydawało mi się, że ten krem B B jest dla mnie za jasny. Natomiast jeżeli ktoś ma jaśniejszą karnację, to powinien wziąć to pod uwagę. Dobrym sposobem jest nałożenie sobie takiego produktu w sklepie na dłoni z testera, pochodzenie z nim chwilkę i później dołożenie sobie i zobaczycie, czy ten krem ma dla Was odpowiedni kolor. Tutaj, gdzie mam te przebarwienia skóry, dołożę sobie jeszcze odrobinkę, żeby sprawdzić, czy on mi je zakryje, ale widzę, że nie. Tych mocniejszych nie zakrywa. Jakieś tam zaczerwienienia skóry zakrył, natomiast takich mocniejszych przebarwień nie zakrywa. Przeciągnę go sobie delikatnie jeszcze na szyję, żeby wyrównać kolor. Teraz ten krem B B wklepię sobie gąbeczką. Niestety gąbeczka zabiera troszkę krycia. Tutaj odsłoniły mi się te zaczerwienienia, natomiast jeszcze sobie później troszkę go dołożę w tych miejscach. Tak jak mówiłam, on nie zastyga w żaden sposób. Daje efekt takiej nawilżonej skóry i czuć, że jest to produkt mocno nawilżający. Myślę, że będzie idealny dla osób właśnie z suchą skórą.
Tak tutaj, gdzie mi się odsłoniły te zaczerwienienia, troszkę go sobie jeszcze dołożę. Tutaj sobie też jeszcze troszkę go podokładam. Natomiast no, krycia to tym produktem nie bardzo możemy zbudować. On jest lekki. Błyszczy się skóra dosyć mocno, więc no, ja muszę ten produkt przypudrować.
Zresztą generalnie chyba wszystko pudruję.
Zobaczymy, czy ten produkt mocno ciemnieje. Na skórze widziałam, że ciemnieje, natomiast zobaczymy, jak on będzie wyglądał, jak sobie na ręce dołożyłam tego kremu. Tutaj jest ten krem B B nałożony chwilę wcześniej, a tutaj jest nałożony teraz i widać, że on dosyć mocno ściemniał, ale do takiego naturalnego, beżowego koloru. Dla mnie to jest zdecydowanie na plus, że ten krem B B ściemniał, bo jak go zobaczyłam na dłoni wyciśnięty taki od razu stópki, to był dla mnie troszkę za jasny. Natomiast teraz fajnie wygląda ten odcień, ale jeżeli macie jaśniejszą karnację, to musicie wziąć to pod uwagę, że ten produkt ciemnieje. Daje bardzo ładny, naturalny efekt, taki lekko satynowy, natomiast ja zdecydowanie nie widzę, żeby ten produkt wygładzał skórę tak jak y, napisał producent. Bardzo lubię podkłady wygładzające, ale ten B B nie daje takiego efektu. Pod oczy nałożę korektor, który już testuję od jakiegoś czasu, a w żadnym filmie Wam go nie pokazywałam. To jest korektor N A M Creaseless Camouflage, mam go w dwóch odcieniach, zero trzy N Nude oraz zero cztery W Warm Nude. Dzisiaj zdecydowanie bardziej będzie mi pasował ten zero cztery. Używam go już tak mniej więcej dwa miesiące. On bardzo ładnie wygląda na skórze pod oczami. Mimo że jest to lekki korektor, ma całkiem dobre krycie, więc nie nakładam go jakoś bardzo dużo. Blenduję go sobie gąbeczką. Zobaczcie, że nałożyłam tylko minimalną ilość tego korektora. Nakładam go również sobie na powieki, żeby delikatnie wyrównać kolor. Mam uszkodzoną rogówkę oka, więc nie będę dzisiaj wykonywała jakiegoś mocnego makijażu oka. Tak delikatnie sobie wyrównam tylko kolor korektorem i zaznaczę załamanie bronzerem i to wszystko. Dołożę sobie jeszcze taką minimalną ilość tego korektora, ale nie jest to jakoś gruba warstwa, tylko tak troszeczkę. Korektor pod oczami przypudruję sobie pudrem Paese Puff Cloud. Bardzo lubię ten puder i bardzo często go używam, mimo że mam dosyć sporo pudrów pod oczy.
I zgodnie z zaleceniami producenta przypudrujemy sobie ten krem B B pudrem jęczmiennym z Paese. Puder również kupiłam na Allegro z oficjalnego sklepu Paese i zapłaciłam za niego dziewiętnaście dziewięćdziesiąt cztery. Natomiast w sklepie internetowym Paese za ten puder trzeba zapłacić dwadzieścia pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. On ma dziesięć gramów. Na stronie Paese o tym pudrze są następujące informacje.
Sypki puder jęczmienny, który skutecznie matuje oraz działa kojąco na skórę twarzy. Dopasowuje się do koloru cery, zapewnia aksamitny wygląd skóry, przedłuża trwałość makijażu, w stu procentach naturalny. Produkt zawiera sto procent naturalnych składników, między innymi mikę oraz krzemionkę, które skutecznie wygładzają skórę i absorbują sebum. Mączka jęczmienna działa kojąco na podrażnioną skórę twarzy, zmniejsza zaczerwienienie oraz przeciwdziała oznakom starzenia. Jęczmień zawiera kompleks witamin i minerałów, które koją oraz pielęgnują cerę. Jaki uzyskasz efekt? Aksamitnie gładkiej skóry i zdrowy wygląd. Produkt zapewnia satynowe wykończenie, puder natychmiastowo wtapia się w skórę, przedłuża trwałość makijażu i wyrównuje koloryt. Pory oraz drobne zmarszczki zostaną wygładzone.
Puder ma taki lekko beżowy kolor. Jest jedwabisty i bardzo drobno zmielony. I tak wygląda twarz po nałożeniu tego pudru jęczmiennego. To, co już teraz mogę o nim powiedzieć, to on rzeczywiście bardzo ładnie wygładza skórę. Jest bardzo leciutki, nie obciąża skóry. Po nałożeniu on już nie daje żadnego koloru, także nie zmienił mi koloru kremu B B. Twarz wykonturuję sobie ostatnio moją ulubioną paletą z Glam Shopu Oriental. Bardzo się polubiłam, zwłaszcza z tym bronzerem i rozświetlaczem. Daje bardzo ładny, taki świetlisty efekt. Nałożę sobie również róż z tej palety. Niestety te produkty się troszkę, y, pylą. I jeszcze odrobina rozświetlacza. Nie wiem, czy to widać w kamerze, jak te produkty się pylą. To jest ich taka wada. Natomiast efekt, jaki te produkty dają na twarzy, jest tak ładny, że mogę jej to pylenie wybaczyć. I teraz takim puchatym pędzelkiem, to jest Zoeva dwieście trzydzieści jeden. Zaznaczę sobie załamanie powieki tym bronzerem. Tak tylko delikatnie, żeby to oko było zaznaczone, ale nic skomplikowanego nie robię. Ponieważ mam uszkodzoną rogówkę, to nie będę nakładała, e, nic, e, bezpośrednio na powiekę, żadnego rozświetlacza, tylko troszkę zaznaczę załamanie powieki.
Tak wygląda skończony makijaż, także możemy przejść do podsumowania naszego testu. Krem B B, bardzo fajny produkt, sprawdzi się do takiego makijażu dziennego typu make-up no make-up. On bardzo ładnie wygląda na skórze, widać, że ta twarz jest taka fajnie nawilżona, daje efekt naturalny, lekko satynowy, ale nie widzę, żeby ten krem jakoś wygładzał skórę. Jak na krem B B to on ma całkiem fajne krycie. Powiedziałabym, że to jest takie lekkie w kierunku średniego. Także mi się podoba, jak on wygląda na skórze. Ogromny plus za to, że on jest w dziewięćdziesięciu ośmiu procentach z składników pochodzenia naturalnego i że jest to produkt nawilżający. Więc mamy takie połączenie pielęgnacji z makijażem, natomiast na pewno nie zastąpi nam to pielęgnacji. Powiedziałabym, że to jest taka dodatkowa pielęgnacja. Szkoda tylko, że on występuje tylko w trzech odcieniach i mam nadzieję, że ta gama kolorystyczna się powiększy. Jeżeli chodzi o ten puder jęczmienny, bardzo ładnie wygląda na skórze, wygładza, a przy tym jest bardzo leciutki i nie obciąża skóry. Rzeczywiście bardzo fajnie współgra z tym kremem B B, bo krem B B nie jest wygładzający. Jeżeli chodzi o wykończenie, jakie daje na skórze, to jest to taki delikatny mat z odrobiną satyny. Na skórze daje bardzo naturalny efekt. Uważam, że jest to jeden z lepszych drogeryjnych pudrów. Co ważne, z bardzo dobrym składem, więc nie będzie tej skóry zapychał ani wysuszał. Na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że taki makijaż przypadł Wam do gustu. W opisie filmu znajdziecie listę użytych przeze mnie kosmetyków. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tych produktach, czy już je testowaliście, jeśli tak, to jak Wam się sprawdzają. Jeżeli film Wam się podobał, to proszę o subskrypcję kanału oraz łapkę w górę. Na dzisiaj to już wszystko. Ja bardzo dziękuję za oglądanie i zapraszam do następnego filmu.